No, proszę zobaczyć, jakie słodziaczki malutkie.
Jak leżą w kółkach.
Będzie fajna pamiątka i tu ślicznotki. Jak sobie leżą, nie? Jak fajne. No.
Co małe, to słodkie, co?
No a jak?
Chichi. Chodź. Chodź, zrobimy ci też już foteczkę.
No właśnie Madziunia zrobiła tutaj nam obiadek, ziemniaczki, kurczaczek i surweczka. I tu mamy kiciunię śpiącą, kochaną naszą. Wypoczywa.
Na środku.
Dzisiaj jeden kotek już poszedł do ludzi. Jeszcze 4 nam zostały. Dzień dobry, dzień dobry. A co tutaj tyle kwiatuszków? Jakaś impreza świąteczna czy co? Kurde, o, beautiful. Nice. Proszę, jakie ładne kwiatki. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy na drugą stronę. Kieruję się w kierunku oczywiście Pub Street. Honda 400. Ale muszę wam powiedzieć, że ten skuterek fajny był nawet, mi się podobał do wypożyczenia. To mnie nie nagrałem go, mogłem go wam pokazać. Najwyżej z powrotem, jak będę szedł. Poczekamy. Trzeba się przebić. Proszę państwa, trzeba się przebić. No i już jestem. O, Waldi jedzie do domu.
Jedzie na kolację.
A ja też jadę do domu, bo ja właściwie idę. Uważaj. Bye bye.
Dobra, na razie tak.
To na razie, pa.
Idziemy grzecznie do domku, moi drodzy. See you. Tu chłopak sobie kuje w skórze. A ja sobie pójdę chyba do 7-Eleven. Kupię papieroski. Jakoś mam ochotę na papieroska dobrego. Kebaby 2,50. W miarę dobre. Widzicie tą restaurację, moi drodzy? Koreańską. Właśnie idę sobie tam zupkę zjeść. Dobre zupki mają. Więc trzeba iść i coś przegryźć. Przejdźmy się, moi drodzy, po Pub Street. Troszkę ponagrywam, fajne ozdóbki. Kto widział, to widział. Ładne oświetlenie. Światełka elegancko. No to czekam na kartę, czekam żeby złożyć zamówienie. Fajny, przyjemny chłodek. Pachnie tutaj normalnie czyściutko, aż jak się patrzy. Dziewczyny zupę noszą.
No niestety, tak jak myślałem, w tym Seulu te kuleczki niedobre, nie smakują Madzi, mi też nie smakują. Jakby były niedopieczone w środku. Także jak to można trafić łatwo na minę, moi drodzy. Ale Filip pewnie sobie zje. No to właśnie mamy nową zupę. Właśnie przynieśli. Bardzo ładnie pachnie i jeszcze bardziej apetycznie wygląda. Także na pewno będzie smakować. No kochanie, Magdalena przyszła na taką oto kanapeczkę. Się zdenerwowała, bo te kuleczki koreańskie były nie do zjedzenia. Wylądowały w pojemniku. No ale tak to jest czasami. O, kotki mleczko piją, moi drodzy. No już braciszek Rudego poszedł do ludzi. Tak, już tylko 4 nam zostały kotki. Tak, ciciuńka, 4, nie? No. Jerry, ty się wszędzie tylko wpychasz. To mówisz, Madziu, że kluski poszły z Seulu do wiaderka, nie?
Tak, niedobre, paskudne.
No niestety. Zdarza się.
A Jerry to naprawdę wszędzie się wpycha, nie?
No. <laughs> Pije smoczek. Słodziaki.
Gatito bonito, miau, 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 con ojos chuecos, miau, miau, miau. Le gusta cosquillas, miau, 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 en su pancita, miau, miau, miau.
Patrzcie, jak ładnie piją.
Gatito bonito, tiene un papayatón, fuerte y juguetón, miau, miau, miau. Juegan con bolitas, miau, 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 y se abrazan con amor, miau, miau, miau. Gatito bonito, miau, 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 con ojos chuecos, miau, miau, miau. Le gusta cosquillas, miau, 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 en su pancita, miau, miau, miau. Gatito bonito, tiene un papayatón, fuerte y juguetón, miau, miau, miau. Juegan con bolitas, miau, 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 y se abrazan con amor, miau, miau, miau. Gatito